Słuchaj, co naprawdę ich rozpromienia. Gdy twoi bliscy opowiadają, zwróć uwagę na emocje kryjące się za ich słowami. Oto jak możesz to zrobić. Po pierwsze, obserwuj reakcje emocjonalne, czyli ton głosu. Czy słyszysz podekscytowanie, czy raczej nostalgię. Mowa ciała, czy ich postawa się zmienia, gdy mówią o czymś ważnym. Wyraz twarzy, szukaj uśmiechu, błysku wokół lub innych oznak radości. Zwróć uwagę na szczegóły. To takie małe ćwiczenie uważności. Czy ciocia na przykład rozpromienia się, mówiąc o wspólnym gotowaniu w kuchni? To może wskazywać na to, że ceni sobie tradycję i miłość rodzinną. Czy siostra ożywia się, opisując podróż z zeszłego roku, gdy pojechali na święta gdzieś indziej? To może sugerować pasję i zamiłowanie do odkrywania nowego. Słuchaj aktywnie. Skup się całkowicie na rozmówcy, unikając wszelkich rozpraszaczy. Zadawaj pytania otwarte, aby zachęcić do głębszego dzielenia się. Parafrazuj to, co usłyszałeś, czyli powtarzaj to, co usłyszałaś, żeby upewnić się, że dobrze zrozumiałaś. Zwróć uwagę na powtarzające się tematy w ich wypowiedziach. Zauważ, przy jakich tematach ich energia wzrasta, są ożywieni. Pamiętaj, że kluczem nie jest tylko to, co mówią, ale także to, jak to mówią. Te iskry emocji. One są wskazówkami do prawdziwych wartości Twoich bliskich. Aktywne słuchanie i empatia oczywiście pomogą Ci głębiej zrozumieć, co naprawdę jest dla nich ważne w tym świątecznym okresie.